Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę następnego miesiąca sierpnia. Na początku trochę ogólnie o aspektach ogólnych dla wszystkich. Następnie omawiam poszczególne znaki zodiaku i zapraszam serdecznie do wysłuchania. Dziękuję jednocześnie na początku wszystkim nowym subskrybentom. Zapraszam do subskrypcji mojego YouTube kanału, zapraszam do komentowania, do lajkowania czy też do konsultacji. Miesiąc sierpień ma dwie bardzo ważne energie. Na początku Słońce znajduje się w znaku słonecznego Lwa, tutaj znajduje się także Merkury i Słońce będzie przechodziło do znaku Panny 22. Wcześniej Wenus i Mars przez cały miesiąc znajduje się także w tym znaku. Gdy w znaku Lwa, energia znaku Lwa mówi o życiu, o radości, o istnieniu, o życzeniach serca, o spełnieniu się osobistym, czyli o tym ogniu początku i pomyśleniu o swoich pragnieniach i życzeniach i także swoim ego. Tak energia Słońca Merkurego i teraz jeszcze Wenus w znaku Panny mówi o tym, aby ten ogień zabezpieczyć, aby ten ogień podtrzymać, aby te pomysły, te idee, te wasze pragnienia wdrożyć rzeczywiście do realu i zabezpieczyć. I nie chodzi tutaj o jakiś tylko impulsywny pomysł, czy jakieś impulsywne, nagłe działanie, czy jakieś widzimisię, ale to naprawdę, co pragniecie, z czym się identyfikujecie i do czego tutaj, czego pragnie wasze serce, macie przenieść do realu, zabezpieczyć i pomyśleć o przyszłości. To jest energia znaku Panny. Planety znajdujące się teraz w znaku Panny, czyli i Wenus, i Mars, obiecują nam wszystkim, że będzie dużo pracy, dużo będzie szczegółowej pracy, ale ze Słońcem i z Merkurym na początku jeszcze w znaku Lwa chodzi o to, aby te nasze pragnienia i życzenia do tego dorzucić właśnie te real, dorzucić sumienną, praktyczną, realną, rzeczywistą pracę i to będzie się opłacać, ponieważ w miesiącu sierpniu jest bardzo dużo dobrych konstelacji, które mogą zabezpieczyć nas finansowo, mogą poprawić nasze sytuacje finansowe. Dobry jest czas także od 11 po nowiu w znaku Lwa do szukania pracy. Merkury będzie przechodził do znaku Panny. Sam nów 8 w znaku Lwa. Bardzo dobry czas do rozpoczęcia czegoś nowego, do czegoś radykalnie innego i pokazania się światu właśnie z tym życzeniem serca, które jest dla Was najważniejsze. W miesiącu sierpniu mamy drugą pełnię w znaku Wodnika, 22, kiedy Słońce przechodzi do znaku Panny, Blue Moon, i ta pełnia będzie w pozytywnych aspektach do Jowisza, czyli jest tutaj taki bardzo ważny etap z planetami znajdującymi się w Wodniku, Saturnem i Jowiszem, ale także tymi dwoma pełniami, czyli dzisiaj, kiedy robię to wideo, jest pełnia w znaku Wodnika, w następnym miesiącu jeszcze jedna pełnia w znaku Wodnika, Saturn w znaku Wodnika, jutro po pełni Jowisz przechodzi do znaku Wodnika, jesteśmy w erze w znaku Wodnika. O co tutaj chodzi? Planety dają nam drugą szansę, czy też jeszcze inne możliwości, czy wiele innych możliwości i szans, aby każdy z Was spełnił się osobiście, aby każdy z Was spełnił się w danych grupach, w danych społeczeństwach, aby odnalazł naprawdę profesjonalnie, zawodowo, prywatnie, na drodze swojego spełnienia. I spełniając się osobiście, czy też myśląc o swoich życzeniach serca, nie chodzi tutaj w negatywnym sensie o negatywną energię lwa, że myślę tylko o sobie, czy jestem egoistą, ale obojętnie w jakim społeczeństwie jesteście, obojętnie co ci ludzie mówią, czy was akceptują, czy nie, każdy z was, pomimo że inny, bo nikt nie jesteśmy tutaj do siebie podobni, wręcz przeciwnie, każdy jest inny, każdy ma swoje potencjały, każdy z was ma się spełnić osobiście, bez względu na opinię innych, bez względu na to, co przychodzi z zewnątrz, bez względu na to, jakie będą tutaj narzucane nam ograniczenia, reguły i restrykcje. To się będzie zmieniać na pewno po pełni w znaku Wodnika dzisiaj, czyli 24 lipca, ale także nowe rzeczy dojdą pod koniec sierpnia, jeżeli chodzi o te zakazy i nakazy, czyli tego Saturna w biegu wstecznym i Jowisza w biegu wstecznym w znaku Wodnika. Energia pierwszego tygodnia jest bardzo trudna, bardzo impulsywna. Do nowiu nie podejmowałabym żadnych ważnych decyzji, ale właśnie po nowiu, czyli po ósmym, kiedy także ten Merkury przejdzie już do znaku Panny. Tutaj jest wiadome, że jeżeli chodzi o pracę, o biznesy, o zarabianie pieniędzy, będzie to na pewno tutaj zabezpieczone, realne, możliwe i do faktycznego wykonania. Następnie Bardzo ważnym w tym miesiącu jest pozycja Lilith. Lilith w znaku Bliźniąt na pierwszych stopniach będzie ustawiać się w aspekcie napięcia do Marsa, a Mars także i Merkury w opozycji do Neptuna. Tematem Lilith w znaku Bliźniąt jest komunikacja. W jaki sposób myślimy, w jaki sposób komunikujemy, rozumujemy i przekazujemy też wiadomości. Jak wiecie, już o tym mówiłam, Lilith stoi przy prawdzie, Lilith pilnuje tego, co jest sprawiedliwe, co jest prawdziwe. Ona nie zgadza się na jakieś połowiczne kompromisy, wręcz przeciwnie, nawet jeżeli ktoś inny nie zgadza się z jej zdaniem, jest jej to obojętnie. Jak wiecie, była wygnana z raju, czyli stojąc do swojej prawdy, może też być przyjęte, że nie tylko to, że nie jest akceptowana czy nielubiana, ale nawet to, że jest wygnana, czy też wygnana była wtedy z raju, czy też zapomniana, czy też nieakceptowana, ona stoi przy swojej prawdzie. I temat komunikacji, komunikowania, przekazywania wiadomości, przekazywania informacji będzie odgrywał bardzo ważną rolę w miesiącu sierpniu. Z planetami w znaku Panny, czyli Marsem przez cały miesiąc, Słońcem, Merkurym i Wenus. Jest dużo pracy, jest dużo organizowania, jest dużo porządkowania. 16 Wenus przechodzi do swojego znaku, do znaku Wagi, gdzie ma największy potencjał i tutaj z planetami w znaku Lwa chodzi o miłość, chodzi o pokój, chodzi o tworzenie harmonii i relacji partnerskich i będzie też w tym miesiącu szansa dla tych osób, które szukają partnerów na poznanie przeznaczeniowych osób, czy też wejścia w nowe relacje, w nowe współpracę i kooperację. Teraz zapraszam serdecznie na analizę poszczególnych znaków zodiaku. Dziękuję bardzo. Witam serdecznie wszystkie byki i zapraszam na prognozę na sierpień. Słońce znajduje się w znaku Lwa do 22 i energia, tutaj także znajduje się Merkury i będzie odbywał się także 8, bardzo silny nów w znaku Lwa, jest skierowana na familię, na dom, na uporządkowanie spraw związanych z Twoją rodziną, czy też z dalszą rodziną, czy z tematami dzieci, ale będziesz tutaj przeznaczał najwięcej energii.
Razem ze Słońcem i z Merkurem w znaku Lwa, może właśnie do nowiu, ponieważ nów w znaku Lwa oznacza pomyślenie o sobie, pomyślenie o swoich życzeniach, pomyślenie o swoim ego i spełnieniu osobistym, jednocześnie abyś Ty także w domu, czy też w rodzinie, czy w miejscu, w którym jesteś, nie tylko czuł się bezpiecznie, ale mógł się spełnić, miał swoją przestrzeń do działania, abyś czuł się bezpiecznie, aby było przyjemnie i abyś tutaj nie musiał szukać coś nowego. Dla niektórych osób może to oznaczać zmiana mieszkania, czy zmiana domu, czy też jakieś nowe pomysły, nowe idee, które mają Cię doprowadzić do miejsc, gdzie czujesz się lepiej. Dla inne osoby będą rozmawiały, będą porządkowały. To mogą być tematy także związane z dziećmi. To może być jakiś temat związany, czy może są jakieś spadki, czy dostałeś jakiś dom, czy mieszkasz może z kimś, czy mieszkasz z rodziną, czy mieszkasz z jakimiś osobami, które w jakiś sposób nie dają spokoju, nie czujesz się tutaj bezpiecznie i tu będą przeprowadzane bardzo ważne rozmowy. Podczas tego nowiu Księżyca Słońce bowiem stoi w kwadracie do Urana i Wenus w opozycji do Neptuna. Mogą objawić się niektóre trudne sytuacje, czy też może dojść do jakichś rozczarowań. Jednocześnie nie robiłabym podczas tego dnia nic na siłę. Energia lwa, energia ognia jest bardzo, bardzo silna i tutaj można w jakiś szybki sposób coś zapalić, podpalić, wyrzucić, zostawić, a nie o to chodzi. Myślałabym dalej, ponieważ Wenus znajduje się w znaku Panny do 16 i przyświeca Ci w pozytywnym aspekcie, dodając Ci siłę, dodając Ci motywacji, dodając Ci wiary i możliwość osobistego rozwoju. Decyzję podejmowałabym lepiej bez żadnej impulsywności, z rozpoczęciem tego nowego, nie dając się także sprowokować. Merkury jest także w kwadracie, czyli możesz albo usłyszeć coś przykrego o swojej osobie, albo jakaś tam inna sytuacja związana z komunikacją. Przeczekałabym nawet dzień następny do 11, ponieważ Merkury, planeta biznesu, planeta interesu, od 11 do 30 przechodzi do znaku Panny. I tutaj ma największy potencjał, ustawiając się obok Marsa i Wenus w trygonie. Ogromna siła ze strony znaku Panny, tak? Czyli trygon Marsa, trygon Merkurego i trygon Wenus do 16 To nie tylko szansa na rozwój, na realizację swoich marzeń i życzeń, ale także czas na przyjemności, czas na radości, czas na rozwój kreatywny, czas na zakładanie firmy. Kto chce, to proszę w tym miesiącu, bo w następnym miesiącu także dochodzi Merkury. Wreszcie spełnienie osobiste, robienie co lubisz. Z Marsem do końca miesiąca masz bardzo dużo siły, takiej praktycznej siły, siły przebicia. Jeżeli postawisz sobie plan, jeżeli wiesz, co masz zrobić, do którego celu podążasz, tutaj będzie wszystko wykonane <laughs> z dokładnością, ze skrupulatnością, jak w szwajcarskim zegarku. Jednocześnie Wenus w znaku Panny i Mars w znaku Panny, jeżeli chodzi o relacje, o partnerstwa, bardzo dobry czas na wejścia w nowe relacje, na wejścia w nowe partnerstwa, gdzie będziesz czuł się bezpiecznie, gdzie będziesz czuł się dobrze, to są już zagwarantowane związki na stałe, tak? Czyli jeżeli takie się pojawią i widzę, że Wy macie bardzo dobry czas na zakochanie, na miłość, na poznanie nowych osób, ale także jeżeli chodzi o współpracę i kooperację, na przykład mogą się pojawić jakieś bardzo ważne osoby, z którymi możesz współpracować, czy kooperować, czy też rozwijać swoje talenty, czyli świetny czas. Uważać należy podczas tego nowiu jeszcze raz, nie dość, że jest w kwadracie, że może wszystko szybko, szybko, ale tutaj mogą być właśnie jakieś rozczarowania, że nie widzimy wszystkiego dokładnie. Wenus w opozycji do Neptuna oznacza rozczarowania, czy też mgły, ale też, że w końcu nam się rozjaśni, że będziesz widział ten real, że będziesz widział tą prawdę, że będziesz widział, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o osobiste spełnienia, czy też jakieś związki. Czas otworzyć się na nowe kontakty. Czas na miłość, czas na zabawę, czas na przyjemności i zrezygnowanie z tego, co osobiście ogranicza Cię. Może razem z tym nowiem w znaku Lwa zorientujesz się, że długo, bardzo długo trzymasz może na jakichś przyzwyczajeniach, czy też nie chcesz czegoś zmienić, bo obawiasz się nowego, tak jak teraz wszyscy, tak? Czyli ta energia tego strachu przed nowym wiele osób nie opuszcza i trudno jest nam od roku 2020 z taką lekkością i łatwością wskakiwać w to nowe. To nowe jest nieznane, to nowe też ma dużo niespodzianek. Działałabym bezpiecznie, działałabym pomału, ale otwierałabym się na te zmiany, dlatego że samo to życie, jak widzicie, to jest zmiana i tutaj się bardzo dużo zmienia.
22 także Słońce przechodzi do znaku Panny, czyli masz Marsa, Merkurego i Słońce w znaku Panny. Wenus przechodzi wcześniej do znaku Wagi i 22 jest także pełnia w Wodniku. Ta pierwsza pełnia odbywa się dziś, kiedy robię wideo, czyli 22 lipca, 24 lipca, a w następnym miesiącu Blue Moon 22 sierpnia. Podczas tej pełni, która jest na samej górze Twojego horoskopu, gdzie chodzi o Twoją drogę powołania, o to, jak się pokazujesz, o Twój status, ale też czy jesteś na tym miejscu w pracy zawodowo, profesjonalnie, które jest Tobie przeznaczone. Myślę, że ta druga pełnia jest taką ogromną szansą, jak dla wielu, ale dla Ciebie w szczególności, ponieważ masz tutaj i Saturna, i Jowisza i widzę, że praca już trwa od grudnia 2020. Mogą się pojawić zmiany w karierze zawodowej. Może być olśnienie, ponieważ i Mars, i Słońce, i Merkury stoi w pozytywnych aspektach. Jeżeli otworzysz się na swoją kreatywność, jeżeli podążysz za głosem serca, jeżeli wykorzystasz do tego swoje talenty, swoje predyspozycje, możesz nie tylko zmienić pracę, czy wejść w zupełnie inne grupy, właśnie gdzie czujesz się wolny, gdzie czujesz się niezależny, gdzie się spełniasz, ale wiele byków z Uranem, który w tym miesiącu wyrusza także w bieg wsteczny, będzie myślało o otwieraniu własnej działalności, będzie myślało o odnowach, o zmianach, o unowocześnieniach, może o nauczeniu się czegoś nowego i otwierałabym się na te zmiany, pamiętając właśnie o tym, aby nie trzymać na starym i tworzyć balans, tak, między tym, co jest stare, gdzie chcesz wykorzystać może jakieś elementy, tego nie musisz wszystkiego zamykać, ale te elementy, które są dla Ciebie ważne, możesz także przenieść do tej ery wodnika, czy też razem tutaj przemyślając właśnie na przykład otwieranie własnej działalności, czy też zmianę pracy, absolutnie polecane jest i razem ze Słońcem, z Marsem i z Merkurem w Pannie masz tutaj zagwarantowane poprawy finansowe, więcej ważnych kontaktów, dużo energii, dużo siły, więcej motywacji. Widzę, że ta siła Cię nie opuszcza do końca miesiąca w każdym bądź razie i wykorzystaj to bardzo proszę dla siebie. Ten Merkury w Trygonie najlepszy jaki tylko może być, ponieważ w znaku Panny ma największy potencjał, przyświeca Ci do 30 i jeszcze 25 stoi w opozycji do Neptuna. Tutaj bym nie robiła jakichś terminów, ponieważ może to być aspekt rozczarowania. A 26 Ustawia się w trygonie do Plutona. Najlepszy czas, jeżeli chodzi właśnie o zarabianie pieniędzy, o ważne rozmowy, może o omawianie jakichś tam układów, czy też te tematów związanych z współpracą, czy kooperacji wszelkiego rodzaju. Jednocześnie ta pewność, ta siła, to zdecydowanie, patrzę na real jak jest, umiem to odpowiednio ocenić, wykorzystuję też to wdrażając, realizując swoje marzenia, wdrażając wszystko do realu. Energia Cię, pozytywna energia w tym miesiącu nie opuści na pewno. Najważniejsza uwaga, ten pierwszy tydzień może być za bardzo ekscytujący, za bardzo ognisty, za bardzo prowokacyjny. Nie wchodziłabym w te prowokacje do 8, nie reagowałabym na zaczepki, poczekałabym na te planety, które przechodzą do znaku Panny. Mars jednak dodaje Ci siły, on jest już od początku z Tobą, stoi w trygonie i to daje Ci pewność, to daje stabilność, że decyzje, które podejmujesz, są pozytywne, są odpowiednie. Tak? Czasami jest lepiej może podjąć, czasami jeżeli nie wiecie, tak, jaką decyzję należy podjąć, warto podjąć jakąkolwiek decyzję, ale może nie pod wpływem impulsywności, tak, po przemyśleniach może, czyli wybieram albo to, albo to i w tym roku, dopóki węzły karmiczne są na osi bliźniak, strzelec, dużo będzie takich podwójnych sytuacji, że to albo to, to albo to, tak, czyli ten węzeł karmiczny w bliźniaku, co mamy wybrać. Ponieważ jeżeli podejmiesz jakąś decyzję i za miesiąc stwierdzisz, że to jest nie ta decyzja, ty możesz zmienić zdanie, ty możesz się wycofać, ty możesz zrezygnować, ty możesz powiedzieć, zmieniłem zdanie, pomyliłem się, wycofuję się, tak? Czyli zawsze możemy się wycofać czy zmienić swoje zdanie i nikt nie przymusza do tego, że tą decyzję, którą podejmujesz, jest na stałe i tak bym po prostu podchodziła do tego. Dzisiaj dziękuję bardzo bykom, zapraszam do konsultacji, zapraszam do rozmowy, zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, do dzielenia się linkiem. Zapraszam do rozmowy, informacje znajdują się pod nagraniem. Życzę wszystkim bykom wspaniałego, spokojnego i pełnego powera sierpnia. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.